Czy w tej chwili mamy doktora Chat GPT?
O, myślę, że mamy profesora Chat GPT. Doktor Google teraz jest profesor Chat GPT. Zdecydowanie. Myślę, że nie tylko pacjenci tego używają, ale lekarze również.
Nie.
Warto jest pamiętać, że duże modele językowe nie są certyfikowanymi wyrobami medycznymi, więc po pierwsze nie mogą dawać nam sugestii diagnozy czy leczenia. W sensie możemy je wykorzystywać w taki sposób dla edukacji, tak jakbyśmy zajrzeli do jakichś opracowań w internecie dla upewnienia się, natomiast to nie może być tak, że bez wiedzy wykorzystujemy sobie LLM-a i on nam tam powie, kto na co choruje, bo to nie jest prawidłowe wykorzystanie. Uważam, że pacjenci mają prawo do informacji, każdej, jaką znajdą, tylko warto jakby być świadomym, że to nie jest informacja profesjonalna, że to mogą być bzdury, że nie mając wiedzy medycznej nie jesteśmy w stanie często określić, czy ta informacja pokazywana przez duże modele językowe jest prawdziwa, czy też jest zupełnie, zupełnie zmyślona. Czyli trochę jak było z doktor Google, pacjenci sobie wpisywali, że mają katar, a wyskakiwała im diagnoza, że mają nowotwór.